To proszę Państwa, już nagrody są wręczone, puchary wręczone.
Nie tak było. Nie tak było.
Tutaj mamy podziękowania, które będziemy przekazywali dla pana Marka Sarnowskiego, zastępcy burmistrza Pasłęka, za pomoc w organizacji mistrzostw, dla pana doktora Wiesława Siecikowskiego, burmistrza Pasłęka, za piękne nagrody, za piękne puchary, za pomieszczenia.
Dwa kiery, dwa piki bandany są.
Będziemy też dziękowali dla pani Izabeli Wiśniewskiej, bo tutaj się ten turniej dzisiejszy odbywa w Poku, w Pasłęku.
Karo, trefla, te czterech wyglądasz.
Dziękujemy za udostępnienie tej sali. Podziękujemy właśnie dla Grzegorza Morysa za pomoc w organizowaniu mistrzostw w brydżu sportowych.
Jak Damek zagrał, to mógł być problem.
To samo dziękujemy dla Mirosława Plawko, który tu nam jeszcze robi i zdjęcia, i umieszcza artykuły w gazecie lokalnej Ledwo z Pasłęka.
Nie wyjęte, to nie, góry to wyjęte jest.
I też jeszcze podziękujemy dla pana Damiana Berżańskiego, który też nam pomaga właśnie w przygotowaniu tego turnieju brydżu sportowego.
A słabo się zagra, to by długo, albo ktoś szarpnął dalej piki stołu. Stara prawda. Dlatego chociaż szarpnął dalej piki stołu.
Także zobaczcie, proszę Państwa, ile ludzi jest w Pasłęku
Ja wezmę na króla. Wyjdzie Damek teraz.
zainteresowanych brydżem sportowym, którzy pomagają tutaj dla prezesa brydża sportowego w Elblągu, dla pana Bogusława Gierowskiego.
Zobaczysz, że wyjęte. Teraz katastrofa. Teraz jest wyścig, karabin mógł sprawdzić, nie?
2, 4, 6 osób, które dziękujemy tym osobom za serce i za wszystko.
Jak nie trafisz coś tego, to nie trafisz do góry, nie trafisz to ciężko jest.
Zapraszamy do brydża sportowego.
Zapraszamy do brydża. A witam.